W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przebiegała praca nad czterema obrazami, które aktualnie haftuję. Zrobię też krótkie podsumowanie pierwszego półrocza tego roku. Wybrałam ramkę do mojego obrazu, który będzie równocześnie zegarem. Pokażę Wam, na co zwrócić uwagę i czym się kierować przy wyborze takiej ramki. I na koniec buble z Aliexpress, czyli czego nie kupować i czym się kierować przy wyborze mechanizmu do zegara. Zapraszam serdecznie. Witajcie kochani, z tej strony Neeta. Witam Was ponownie i tym razem mamy już podsumowanie nie tylko czerwca, ale właściwie całego półrocza. No i tutaj od razu możecie zobaczyć, jak pracowałam w czerwcu i ile krzyżyków udało mi się wykonać. Nie był to najgorszy miesiąc. Udało mi się wykonać blisko dziesięć i pół tysiąca krzyżyków i półkrzyżyków. Myślę, że mogę być zadowolona z tej ilości, chociaż czerwiec był no, również dla mnie dosyć intensywny, jeżeli chodzi o różne zajęcia i mogłam troszeczkę mniej przysiąść nad tymi krzyżykami. A oprócz tego ten film nagrywam nie na sam koniec miesiąca, tylko w okolicach dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego czerwca, więc wszystko, co już potem wykonam, to będę zaliczać do następnego miesiąca. Stąd taki efekt, ale i tak jestem zadowolona, bo haftowało mi się bardzo dobrze i to widać w tych krzyżykach, które mogę Wam zaprezentować. I jeżeli chodzi o wyzwanie roczne, tutaj możecie zobaczyć, że udało mi się cztery tygodnie po osiemset pięćdziesiąt krzyżyków zaliczyć. Jeżeli chodzi o przyrost pracy, to tutaj widzicie, jak w poszczególnych tygodniach ta praca przyrastała i ostatecznie widać już na tym, co tutaj mogę Wam zaprezentować, że tej pracy rzeczywiście jest już sporo, no i że już powoli wyłania się to, co będzie tutaj wyhaftowane. Także możecie zobaczyć, już prawie w całej okazałości widać ten wóz, który tu będzie. Widać również tutaj zarysy łebków gęsi, które będą na tym obrazie. No ale jeszcze jak to będzie wyglądało, to musicie troszeczkę poczekać i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i będziecie śledzić, jak ta praca przyrasta.
Tutaj jeszcze pokazuję Wam takie ogólne zestawienie, jeżeli chodzi o pół roku i jak rozkładały się krzyżyki i półkrzyżyki w poszczególnych pracach. I zobaczcie, że jeżeli chodzi o wyzwanie roczne, mam już tutaj wykonane dwadzieścia dwa tysiące sto krzyżyków. Osiągnęłam pięćdziesiąt procent pracy. A jeżeli chodzi o inne obrazy, to tutaj możecie zobaczyć, że na przykład w bramie przy kafejce wykonałam już osiemnaście tysięcy siedemset trzydzieści jeden półkrzyżyków. No, jest to kropla w morzu tych półkrzyżyków, które są do wykonania, ale efekt również mnie cieszy. Możecie zobaczyć, że jeżeli chodzi o czerwiec, to dosłownie musnęłam tą pracę, bo właściwie dzisiaj rzutem na taśmę jeszcze sięgnęłam po nią, żeby <laughs> chociaż troszeczkę coś tutaj wykonać, więc zrobiłam niewiele, bo no, tutaj zobaczcie sto dwadzieścia jeden półkrzyżyków. A jeżeli chodzi o pozostałe prace, czyli o zegar vintage, to udało mi się wyhaftować aż cztery tysiące trzysta czternaście krzyżyków, ale o tym jeszcze będę Wam mówić w dalszej części. No i jeżeli chodzi o obraz od Mereszki, który roboczo nazywam Jesień z dynią, no to już mam wykonane tutaj jedenaście tysięcy sto sześćdziesiąt krzyżyków i półkrzyżyków i właściwie zmierzam już do finiszu tej pracy. Ale o tym opowiem Wam za chwileczkę, tylko zmienię tutaj ustawienia i już Wam pokazuję, co przyrosło w moim obrazie od Mereszki, czyli w tej jesieni z dynią. Jeśli chodzi o mój obraz od Mereszki, no to tutaj możecie zobaczyć, że udało mi się już zakończyć wszystko to, co trzeba było wykonać krzyżykiem i półkrzyżykiem. Pozostał mi jeszcze do wykonania backstitch, ale już nie chciałam go haftować w tym miesiącu, zostawiłam to na przyszły. I tutaj możecie zobaczyć, że no właściwie ta jedna czwarta pracy tutaj przyrosła od poprzedniego razu. I właściwie ten obraz będzie niedługo już gotowy. I tak się prezentuje.
Jeżeli chodzi o takie podsumowanie, jak mi się pracowało na tym Murano, to na pewno jeszcze będę miała jakieś uwagi, które Wam przekażę w przyszłym miesiącu, kiedy prawdopodobnie ten backstitch już będzie zrobiony, bo zostawię go sobie na lipiec. Ale jeszcze z takich ciekawszych uwag to muszę Wam powiedzieć, ponieważ to była moja pierwsza praca od Mereszki, którą wykonuję z gotowego zestawu, więc troszeczkę zaskoczyło mnie, że właściwie bardzo mało zużyłam nici. I nie wiem, czy to ja tak oszczędnie haftuję, czy Mereszka tak hojnie <laughs> obdarza nas tymi nitkami. Jeżeli wrócicie do filmu, w którym prezentowałam Wam start pracy, to możecie zwrócić uwagę i porównać sobie, jak mało mi tych nitek tutaj ubyło. I jestem tak troszeczkę zaskoczona, że tych nitek tutaj zostało mi tak dużo. Backstitch mam do wykonania, no ale tutaj tych nitek tyle nie zejdzie i nie każdy kolor mi będzie tutaj potrzebny, więc właściwie mam już pracę zakończoną, a nitek zostało mi sporo. Możecie się podzielić ze mną swoimi doświadczeniami, czy kiedy Wy pracujecie nad obrazami od Mereszki, to również zostaje Wam tyle nitek. Jestem ciekawa, czy to ja tak oszczędnie haftuję, czy po prostu Mereszka daje taki duży zapas nitek. Podzielcie się ze mną swoimi uwagami, no bo nie wiem, co o tym myśleć i jestem bardzo ciekawa, jak Wam się udaje pracować na gotowych zestawach od Mereszki. A wracając do obrazu, to myślę, że tutaj nie mam większych uwag, poza tym, że zdarzyło mi się kilka wpadek, jeżeli chodzi o pomylenie kolorów, ale są to na tyle maleńkie takie wpadki, że właściwie gdybym Wam nie powiedziała, że coś jest nie tak, to pewnie byście nie zauważyli. Tak tylko z poczucia obowiązku pokażę Wam, że na przykład tutaj pomylił mi się kolor, ale zostawiłam to na później z taką myślą, że jeżeli ten błąd bardzo by tutaj rzucał się w oczy, to ja tą nitkę wypruję, ale ponieważ właściwie no nie ma tutaj to większego znaczenia, jak ten kolorek tutaj wygląda, więc zostawię z tym błędem i nie będę sobie zawracać głowy, żeby nie uszkodzić tego, co już tu zostało wyhaftowane, no i żeby nie musieć poprawiać jakiejś większej partii tych krzyżyków i półkrzyżyków, więc no, zostawię tak, jak jest. Jeżeli chodzi o inne pomyłki, to zdaje mi się, że powinnam gdzieś tutaj wykorzystać pojedynczą nitkę. Ja Haftowałam i z rozpędu wykonałam pewne półkrzyżyki dwoma niteczkami, ale również myślę, że to jakoś nie rzutuje tutaj na ogólny wygląd. Jeszcze tutaj dojdzie ten backstitch, więc przykryję te moje niedoskonałości i myślę, że nie ma co tutaj za bardzo przeżywać, że jest tu jakaś pomyłka. Także praca się prezentuje tak, ale no jak wygląda już skończony obraz, to pokażę Wam to w przyszłym miesiącu. Trzymajcie kciuki, żeby mnie ten backstitch nie zniechęcił, ponieważ zazwyczaj backstitch jest bardzo pracochłonny, ale jakoś sobie z tym radzę. Może Wam nawet nagram jakieś fragmenty, jak udało mi się ten backstitch wykonywać i będziecie mogli przypatrzeć się jeszcze, jak te ostatnie takie szlify w tym obrazie powstają. Jeżeli chodzi o ramkę, również już Wam zapowiadałam, że mam pewien plan co do niej, z tym, że jeszcze się do niej nie przymierzałam. Jak już podejmę decyzję, pomierzę sobie i posprawdzam, czy ta ramka będzie odpowiednia do tego obrazka, to na pewno Wam pokażę w najbliższym czasie, co sobie wymyśliłam i jak chciałabym, żeby ten obraz się prezentował ostatecznie. Jeżeli chodzi więc o ten obraz od Mereszki, to na ten moment to już jest wszystko, co mogę Wam o nim powiedzieć. Jeszcze tylko pokażę Wam podsumowanie, jak pracowałam nad nim w poszczególnych dniach czerwca. I tak naprawdę zobaczcie tutaj, że praca nad tą jedną czwartą obrazu, który miałam do wykonania, zajęła mi pięć hafciarskich dni, co przełożyło się na dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem krzyżyków i półkrzyżyków i osiągnęłam jedenaście tysięcy sto sześćdziesiąt krzyżyków i półkrzyżyków. I jeżeli chodzi o haft, to ta praca jest już skończona. No, zostaje mi tylko do wykonania backstitch, ale to już, tak jak zapowiedziałam, zrobię w przyszłym miesiącu. To teraz zmieniam ustawienia i pokażę Wam jeszcze, co się wydarzyło w obrazie, który haftuję na Luganie w mojej bramie z kafejką. Jeśli chodzi o ten obraz, to no bardzo zależało mi, żeby jeszcze się za niego zabrać w tym miesiącu, więc dosłownie dotknęłam go, no, haftując sto dwadzieścia jeden półkrzyżyków i przyrosło mi go naprawdę maleńko, bo tylko tutaj ten fragmencik, który mogę Wam zaprezentować. Nie chcę go na dłużej odkładać i wezmę go ze sobą nad jezioro, gdzie będę mogła troszeczkę więcej pohaftować, więc mam nadzieję, że trochę więcej będzie do pokazania Wam w przyszłym miesiącu.
Także to tylko chciałam Wam zasygnalizować, że nie zapomniałam o tym obrazie, chociaż te inne prace, które wykonuję, na tyle mnie pochłonęły, że już nie znalazłam czasu na ten obraz. No ale tak jak mówię, nie chcę go odkładać, troszeczkę chociaż tutaj mi go przyrosło na zachętę <laughs> i mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu będzie go już dużo więcej. Chociaż jak znam życie, to zaraz zabiorę się za mój zegar, który również bardzo chciałabym jak najszybciej skończyć, więc nie wiem, jak to będzie, ale no tak jak mówię, wezmę ten obraz ze sobą nad jezioro. Nie będę miała tam innych prac, więc jeżeli będę chciała coś haftować, to będę zmuszona <laughs> haftować właśnie tą pracę. I mam nadzieję, że to przyczyni się do tego, że tego obrazu będzie dużo, dużo więcej pod koniec lipca. Pokażę Wam jeszcze w zbliżeniu ten fragmencik, który zaczęłam haftować. Trochę mnie ucieszyło, że tutaj ta część zaczyna się od błękitów. Bardzo mnie to zachęca, <laughs> żeby właśnie haftować, bo już dosyć miałam tych brązów, które tutaj były do wykonania. Teraz tu jest więcej błękitnego, to też tak fajnie mi urozmaica pracę nad tym obrazem. No zobaczymy, jak to pójdzie, jak to będzie. Na pewno pokażę Wam to na koniec przyszłego miesiąca. Jeśli chodzi o mój zegar vintage, który haftuję z gazety igłą malowane, no to tutaj już mogę Wam coś więcej zaprezentować, ponieważ to, co tutaj widzicie, to są dwie szóste z sześciu części, z których składa się ten schemat. Tak to wygląda i jeżeli chodzi o tą pracę, no to naprawdę nie mogę się doczekać końcowego efektu. Im więcej haftuję, to tym bardziej ten zegar mi się podoba. Zwłaszcza że weszły tutaj już te nowe kolorki, które urozmaicają tą pracę i naprawdę robią całą robotę, bo <laughs> nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądało ostatecznie. Także tutaj widzicie, że już naprawdę dużo widać, chociaż pominęłam pewien fragment, który tutaj jest do wykonania. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Zobaczcie, że na wykresie jest tutaj do wykonania krzyżykami podwójna linia w brązach. Ja zastanawiam się, czy będzie to ładnie wyglądało na tym zegarze razem z moimi wskazówkami.
Podejrzałam, że w zestawie, który jest do kupienia na stronie Coricamo, ten zegar, który tam jest oferowany, nie ma tych linii po środku i chyba bardziej mi się to podoba, więc na razie wstrzymałam się z wykonywaniem tego środkowego fragmentu tutaj i zobaczę, jak już będę przymierzała się ze wskazówkami, czy wyhaftować ten fragment, czy zostawić czystą tarczę zegara bez tych dodatkowych akcentów. Okaże się w najbliższym czasie. Na razie zajmę się wykonywaniem reszty tego schematu, a decyzję co do tych linii zostawię sobie na sam koniec. Zawsze mogę to dohaftować. Gorzej by wyglądało, gdybym zdecydowała się, że jednak nie będę tych linii haftować i musiałabym je wypruć. Więc na razie zostawię czystą tarczę, a jak będzie potem, zobaczymy. Będziecie mogli przekonać się w następnych miesiącach, jak to będzie się prezentowało. I cóż, jeżeli chodzi o ilość krzyżyków, które były tutaj do wykonania, to w czerwcu pracowałam nad tym schematem przez sześć hafciarskich dni i przez te sześć dni wykonałam aż ponad cztery tysiące trzysta krzyżyków. Tutaj możecie zobaczyć zestawienie, jak to wygląda. I z bólem serca odłożyłam to na bok, ponieważ właśnie chciałam wykończyć obraz od Mereszki, tą jesień z dynią, więc świadomie zaprzestałam pracy nad tym schematem, tak żeby zająć się innymi pracami. No i mam nadzieję, że w lipcu wykonam kolejną tutaj jedną szóstą tego schematu, może troszeczkę więcej, ile mi się uda zrobić, to zobaczymy. Zależy to od tego, jak będą mi szły prace nad innymi obrazami. A jeszcze jeżeli chodzi o ten obraz, to pokażę Wam, jaką ramkę wybrałam do niego. No i jeszcze miałam Wam coś pokazać, co nie zmieściło się już w poprzednim miesiącu w odcinku majowym. I teraz zmienię tutaj ustawienia i powrócę jeszcze do wskazówek, do mechanizmu, bo jeszcze pewną rzecz bardzo ważną muszę Wam powiedzieć na ten temat. I tutaj jeszcze możecie z bliska zobaczyć, jak ten obraz wygląda i jak te kolorki się układają. No myślę, że to wszystko naprawdę fajnie się prezentuje. W odcinku, w którym zapowiadałam Wam pracę nad tym zegarem vintage, mówiłam Wam, że chciałabym ten obraz wykonać na Aidzie na dwudziestce, a to dlatego, że ostatecznie chciałabym, żeby ten obraz mieścił mi się w takiej ramce trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Taką ramkę kupiłam sobie.
I jest ona idealna do mojego obrazu i już Wam powiem dlaczego. Ramkę kupiłam w Leroy Merlin za około no, do trzydziestu złotych, nie pamiętam dokładnie, dwadzieścia pięć, może troszeczkę więcej, nie chcę Was tu wprowadzać w błąd, bo nie to jest tutaj najistotniejsze. Istotne w tej ramce jest to, co tu możecie zauważyć, że ona jest dosyć gruba. Można ją oczywiście powiesić, ale kupiłam ją ze względu na to, że ona tutaj ma cztery i pół centymetra grubości, z czego to szkło jest zamontowane około pięciu milimetrów tutaj przed końcem tej ramki z przodu. Z kolei te plecki nie przylegają do samego szkła, tak jak w innych obrazach, tylko jest tam wolna przestrzeń. Jest to o tyle istotne, że kiedy będę chciała zamontować do mojego obrazu wskazówki, no to one będą miały tam przestrzeń, żeby móc się poruszać. Dlatego gdybyście chcieli taki obraz sami oprawiać, no to zwróćcie na to uwagę. Jeżeli chcecie, żeby było tutaj szkło ochronne, bo oczywiście może w tej ramce nie być szkła i te wskazówki mogą być niczym nieograniczone, jeżeli chodzi tutaj o to szkło. No ale ja jednak chciałabym, żeby szkło było, więc zwróciłam uwagę przede wszystkim na to, żeby to szkło nie przylegało do tych plecków ramki, ponieważ te wskazówki nie miałyby jak tam pracować i się poruszać. Więc zobaczcie, tak to się prezentuje. Tą ramkę można zarówno postawić, jak i powiesić. No, jest wykonana dosyć solidnie. Tutaj z przodu jest szkło, a nie plastik czy pleksa, więc to też jest dosyć istotne. I jak już będę oprawiała ten obraz, to oczywiście pokażę Wam, jak będę całość tutaj montować, bo to <laughs> będzie wyższa szkoła jazdy, bo przecież będę musiała ten mechanizm zamontować tutaj gdzieś z tyłu, więc najprawdopodobniej ten obraz nie będzie mógł stać, bo będę musiała usunąć tą nóżkę, która tutaj jest do postawienia, a jedynie będzie można go powiesić lub postawić na tym szerokim rancie, co też jest ważne, więc ta nóżka właściwie nie jest za bardzo potrzebna. No ale tym montażem zajmiemy się już, jak będę kończyć ten obraz i jak będę musiała to wszystko <laughs> połączyć w jedno i zamontować cały ten mechanizm. Tym zajmiemy się w następnych miesiącach. Również zapraszam Was do śledzenia, bo jestem sama ciekawa, jak to będzie wyglądało. No i być może moje doświadczenia przydadzą się również Wam, gdybyście zdecydowali się na taki obraz. I teraz pokażę Wam jeszcze jedną istotną rzecz, która tutaj u mnie troszeczkę się zmieniła, więc przygotuję wszystko i zaraz do Was wracam. W poprzednim odcinku pokazywałam Wam dwa mechanizmy, które kupiłam na AliExpress do tego zegara.
Okazało się, że żaden z nich nie będzie pasował do mojego zegara. I już Wam powiem dlaczego, bo ostatecznie no, odrzuciłam ten, który był tutaj złamany. To jest chyba nawet ten, więc on się do niczego nie nadawał, ale na tym drugim również tak tknęło mnie, żeby zamontować wskazówki i zobaczyć, czy on w ogóle zadziała, bo jeżeli chodzi o tykanie, to wkładałam tutaj baterię i on rzeczywiście tyka i, i działa, ale okazało się, że nie jestem w stanie tutaj zamontować tych wskazówek, które mam do tego mechanizmu. Tutaj je-, jakąś jedną udało mi się zamontować, ale to naprawdę na wcisk. Z tym, że to, mm, ta i tak wskazówka jest do niczego, ponieważ mam dwie godzinowe, a nie mam tutaj minutowej. Więc no, krótko mówiąc, okazało się, że ani jeden, ani drugi mechanizm nie będzie działał. I troszeczkę przejechałam się, jeżeli chodzi o ten zakup, ale jak wybrnęłam z tej sytuacji, to właśnie chciałabym Wam teraz pokazać. To już idzie na śmieci. I pokażę Wam szczątki mojego zegara, który miałam kupiony dawno temu. I mechanizm tego zegara na szczęście działał. Zegar nie jest zbyt piękny i właśnie miałam go w planach zmienić na ten haftowany, więc dobrze się składa, że akurat mogłam jeszcze wykorzystać coś z niego. On miał takie toporne wskazówki, nie był zbyt piękny. Tutaj Wam je pokażę, żeby wam, żeby Wam je jakoś zaprezentować. No, tak mniej więcej wyglądał. Ostatecznie wykorzystałam z niego mechanizm i już Wam pokazuję, co tu mam. Włożyłam tu taką karteczkę, żeby było widać moje wskazówki. I zobaczcie, ten mechanizm działa bez zarzutu. Zrobiłam nawet próbę, co możecie teraz obejrzeć na materiale, że do podobnego zegara przykleiłam u góry ten mój mechanizm z nowymi wskazówkami i sprawdzałam, czy będzie on dobrze działał. I po dobie sprawdzałam, czy on się nie śpieszy, nie spóźnia i czy dobrze pracuje. No i okazało się, że jak najbardziej dobrze pracuje, więc wszystko tutaj dobrze wygląda. I tylko Wam dopowiem, że ten mechanizm, no musiałam w międzyczasie zmienić baterię, bo się <laughs> okazało, że wyczerpała się, ale to i w jednym, i w drugim zegarku równo, więc to było dosyć śmieszne. W każdym razie ten mechanizm nieprzerwanie działa przez cały miesiąc, dobrze wskazuje godzinę i właśnie ten mechanizm będę chciała zamontować do mojego zegara. Tutaj bez problemu udało mi się te wskazówki zamontować. Tak to się prezentuje. Nie wiem, czy to będzie widać.
No a jeżeli chodzi właśnie o ten mechanizm, to tutaj w ogóle nie było tych stopni, na których trzeba zaczepić wskazówki, więc okazało się, że jest on zupełnie bezużyteczny. Ten mechanizm dobrze rokuje, będę go starała się zamontować, no ale sam montaż pokażę Wam oczywiście w przyszłym miesiącu. Także też taka przestroga dla Was, gdybyście chcieli montować mechanizm zegara do mm, obrazu, no to zwróćcie koniecznie uwagę, czy te wskazówki dadzą się zamontować, no i czy to nie jest taka najzwyklejsza chińszczyzna dostępna gdzieś tam na przykład na AliExpress. Myślę, że jeżeli chodzi o ten odcinek, to jest już wszystko. Nie będzie ten film zbyt długi, ponieważ te prace ciągle trwają i właściwie nie mam tutaj nic nowego Wam do dodania. Myślę, że w przyszłym miesiącu, kiedy będę haftowała backstitch w tych obrazach, będzie to dosyć ciekawe i na pewno Wam coś pokażę. A jeżeli chodzi o ten odcinek, to właściwie jest już wszystko. Wybieram się na wakacje, Wy również na pewno <laughs> też, więc życzę Wam miłego wypoczynku. No i widzimy się w podsumowaniu lipca, kiedy będę mogła Wam coś nowego pokazać. Także życzę Wam udanego urlopu, miłych wakacji i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!